Oto i piątek, 25 września. Dziś święto Sił Zbrojnych w Mozambiku, więc dzień dobry po portugalsku. Bom dia! Patronem odcinka jest Skotoplanes. W Rwandzie święto Republiki, międzynarodowo Dzień Farmaceuty, w Polsce Dzień Budowlańca. Najbardziej imieniny ma dzisiaj Irmfryda. Nieocenieni w swej znakomitości są również Ermenfryd i Ermenfryda, Firmin, Galfryd, Gaspar, Herkulan, Irmfryd, Kleofas, Minigniew, Rufus, Świętopełk, Wawrzyniec, Włodzimir i Włodzimira. Pozdrowienia dla rodziców. Nocnik historyczny. W 303 roku francuskie łachudry obcinają głowę świętemu Ferminiuszowi z Pampeluny. 1066. Anglosasy leją wikingów pod Stamford Bridge. 1655. Trwa potop. Szwedy oblegają Kraków, a Polaki Gdańską Głowę. W 1789 amerykański kongres zatwierdził pierwszych 10 poprawek do Konstytucji Stanów Zjednoczonych. 1793. Drugi rozbiór Polski. Na mocy podpisanego traktatu Prusy otrzymują niemal 60 tysięcy kilometrów kwadratowych naszej ziemi. W 1911 w porcie wojennym w Tulonie w powietrze wyleciał francuski pancernik Liberté. Było wiele radości. W 1921 we Lwowie ukraińscy patałachowie nieudolnie zamachnęli się na życie Piłsudskiego. W 1927 otwarto nową synagogę we Wrzeszczu. 1939. Niemcy dywanowo bombardują Warszawę. Ginie ponad 10 tysięcy ludzi, rannych ponad 30 tysięcy. W 1943 dowodzenie nad SS i policją w dystrykcie warszawskim przejmuje znany skurwysyn Franz Kutschera, zwany Katem Warszawy. 1965. Premiera Popiołów Andrzeja Wajdy. W 1976 wychodzą Mapety. W 1982 autobiografia Perfektu zalicza pierwsze miejsce na liście przebojów radiowej Trójki. W 2008 piraci z Somalii porwali ukraiński statek przewożący 33 czołgi. Zuchy. Porodówka.
W 1711 Qianlong, cesarz Chin. W 1897 amerykański pisarz z gatunku noblistów William Faulkner. W 1970 Niemiec, ale dobry pisarz Erich Maria Remarque. W 1968 znany murzyn Will Smith. Rok później zjawiskowa Catherine Zeta-Jones. W 1984 Siphiwe Tshabalala, afrykański kopacz w piłkę. Zaniechali oddychania. W 1066 pod Stamford Bridge Anglikowie ubili monstrualnego wzrostu króla wikingów Haralda III Srogiego. W 1333 Morikuni, japoński szogun. W 1559 hospodar Wołoszczyzny Mircza Pastuch. W 1967 generał Stanisław Sosabowski. Na koniec Philippus Aureolus Theophrastus Bombastus von Hohenheim i jego złota myśl na dziś. Z pamiętnika alchemika. Alchemiczny fach powiada: nie pić w piątek nie wypada. Miłego dnia.